LUXRAD. Zrób to z nami. Zestaw zaworów osiowych. Jak zamontować zestaw zaworów osiowych? Zestaw zaworów osiowych idealnie sprawdzi się do podłączenia grzejnika łazienkowego z pionowymi kolektorami znajdującymi się po dwóch przeciwnych stronach grzejnika. Zaletą takiego rozwiązania jest głowica termostatyczna usytuowana równolegle do ściany i nie powiększająca obrysu grzejnika. Oprócz walorów estetycznych, rozwiązanie to uchroni przed przypadkowym uszkodzeniem głowicy termostatycznej. Zawory osiowe występują w dwóch figurach: lewej i prawej. Przed zakupem należy upewnić się, która rurka doprowadza gorącą wodę do grzejnika. Jeżeli doprowadzenie wody znajduje się po lewej stronie, wybieramy zestaw zaworów termostatycznych osiowo-lewy. Jeśli po prawej, to osiowo-prawy. Do połączenia zaworu termostatycznego z instalacją centralnego ogrzewania niezbędne są złączki. Ich wybór zależy od tego, z czego jest wykonana Twoja instalacja. Najbardziej popularnymi instalacjami w budownictwie mieszkaniowym są rury Alupex szesnaście milimetrów lub miedziane piętnaście milimetrów. Pamiętaj więc o sprawdzeniu swojej instalacji i dokupieniu odpowiednich złączek do wybranego zaworu. W przypadku zaworów zakończonych gwintem wewnętrznym pół cala w celu zamontowania złączek przyłączeniowych niezbędne jest zastosowanie odpowiedniego nypla. Przystępując do montażu należy wyposażyć się w narzędzia. W przypadku klucza służącego do dokręcania zaworu warto pamiętać, aby posiadał on silikonowe nasadki, które uchronią powłokę zaworu przed uszkodzeniami. Upewnij się także, czy zamknięty jest dopływ wody w miejscu instalacji grzejnika. Montaż zaczynamy od zamocowania złączek na instalacji. W prezentowanym przypadku jest to rurka Alupex. Zakładamy na nią nakrętkę, następnie pierścień zaciskający oraz złączkę. Z zaworu odkręcamy półśrubunki, które w późniejszym etapie zamontujemy do pionowych kolektorów grzejnika. Pamiętaj o użyciu odpowiednich środków uszczelniających łączone elementy. Następnie zawór przykładamy do złączki i skręcamy. Dokręcając nakrętkę złączki, nałożony wcześniej pierścień zaciska się na rurce, uszczelniając miejsca łączenia zaworu z instalacją. Na tym etapie nie należy dokręcać złączek do końca, aby mieć możliwość spasowania zaworu z grzejnikiem. Czynność powtarzamy, montując drugą złączkę. W miejscu uprzednio przygotowanych otworów na ścianie zamontuj uchwyty grzejnika. Półśrubunki wkręcamy do pionowych kolektorów.
Tak przygotowany zestaw można powiesić na ścianie, dopasowując go do uprzednio zamontowanego zaworu. Sprawdź dokręcenie wszystkich elementów przyłączeniowych, a następnie zainstaluj głowicę służącą do regulacji temperatury na wkładce termostatycznej zaworu, wcześniej ustawiając pokrętło głowicy w pozycji maksymalnie otwartej. Po zamontowaniu głowicy termostatycznej ustaw ją w pozycji zamkniętej. Na rozdzielaczu lub w szachcie odkręć dopływ wody do grzejnika. Po prawidłowym zainstalowaniu zaworu do grzejnika należy napełnić go czynnikiem grzewczym, jednocześnie odpowietrzając. Zestaw zaworów osiowych. LUXRAD. Zrób to z nami. Zestaw zaworów osiowych.